Fajnie jest pograć sobie w piłkę na przerwie. Problem w tym, że w zamkniętym pomieszczeniu potrafi ona zboczyć z toru lotu. Biedna Amy niczego nie podejrzewa. Bum! To musiało boleć. Wszystko w porządku? Tak, ale zraniliście moje ego. O nie, moje kolczyki! Głupki z was, zero szacunku do mody. Boże, Amy, co ty tak dramatyzujesz? W takich sytuacjach warto skorzystać z pomocy spinacza do papieru. Rozłóżcie go w ten sposób i nanieście krople kleju na łączenie. Kiedy wyschnie, weźcie nić i owińcie ją wokół spinacza, całkowicie zakrywając otwór. To może trochę potrwać, ale naprawdę będzie warto. Teraz przyklejcie koniec nici do metalu, żeby zabezpieczyć wzór. Jeszcze tylko zahaczcie taki element na spinacz i gotowe. Właśnie zrobiliście parę szykownych kolczyków. Wow, kto by pomyślał, że wystarczy nieco biżuterii, aby podnieść samoocenę Amy z 5 punktów do 10 w zaledwie kilka sekund. Wiem, wyglądam bosko. Kevin? Nikt ci nie powiedział, że w trakcie gry patrzy się na piłkę? Do ciebie też mówię, Justin. Ładna dziewczyna na korytarzu potrafi skutecznie odwrócić waszą uwagę. Już za chwilę trening tenisa. Dzisiejsze forehandy będą petardami. Wow! Tylko włosy mi przeszkadzają. Zepnę je gumeczką. To powinno załatwić sprawę. A może i nie? Ech, czemu tak się rozciągają? Wiki już dawno ogarnęła swoje włosy. Ta herbatka pachnie bosko. Co to było? Ej, deszcz gumek? Nie, to tylko sfrustrowana Lili. Ej, moja herbata! Lili, hono tu na chwilę. Coś dziwnego dzieje się z twoją gumką. Wow, skurczyła się w herbacie. Ostrożnie. Kto by pomyślał, że znów będzie taka mała? Trzymaj. Dzięki, Wiki. Teraz włosy nie będą mi wpadać w oczy.
I wyglądają znacznie lepiej. Uciekam! Robienie bransoletek jest trudniejsze niż myślałam. Jeszcze jedna tutaj. Ej! Kończ już, bo się spóźnimy. Zobacz, jaka urocza bransoletka z gumeczek. Widzę, ale twój kok wygląda na smutny. Pokaż no. A gdyby użyć gumek do zrobienia fajnej fryzury? Moje włosy są całe twoje. Zacznijcie od zrobienia dwóch prostych kucyków. I mocno je zwiążcie. Potem rozciągnijcie. Następnie zwiążcie kucyki pod brodą. Przypnijcie kolejne pasemko do już spiętego kucyka. To samo zróbcie z drugiej strony. Powtórzcie ten schemat kilka razy. Gotowe! Ha? Serio, Wiki? Wyluzuj, jeszcze ostatni krok. Nieźle, nie? Teraz można iść. Powinnaś być fryzjerką, Wiki. I zasłużyłaś na bransoletkę przyjaźni. O, to miłe, ale spóźnimy się.
Kiedy ta Jessica się tak wyrobiła? Jaka jędrna pupa. Mojej przyda się trochę uwagi. Dobra, do roboty. Przebiorę się tylko. Gotowa? Na tych schodach na pewno spalę trochę kalorii. Jestem silną kobietą. Patrzcie, ludzie. Ostrożnie. No, hej pośladki, how you doing? Miejmy nadzieję, że po tym treningu będziesz miała stalową pupę. Druga seria jest o wiele trudniejsza. Uff, ale ciężko. O Boziu, chyba już nigdy nie wstanę. Muszę się jakoś dowlec. Dobra, sprawdźmy, czy jest lepiej. Wygląda tak samo. Serio? Kurczę. To był najcięższy trening w moim życiu. Może spróbuję czegoś innego. Nikt nie musi wiedzieć. Ciii. Chcecie podkreślić swoje pośladki? Wypchajcie spodnie zamiast robić przysiady. I jeszcze z drugiej strony, żeby nie wyglądało głupio.
No układaj się. Gotowe. Hej, jędrne pośladki. Teraz wyglądają lepiej niż tyłek Jessiki. Już jesteś. Pokaż, co tam kupiłaś. Spódnicę, która pasuje do wszystkiego. Popatrz. Nawet z tą bluzką wygląda fajnie. Pasuje ci, Sofia. Paska czasem nie kupiłaś? O kurcze, to nie miało tak wyglądać. Teraz żałujesz, że nie przymierzyłaś, co? Ale może jakoś temu zaradzę. Macie ubrania, które są za luźne? Przełóżcie guzik przez najbliższą szlufkę i zapnijcie. Pasek nie będzie potrzebny. Ty to zawsze potrafisz wyjść z modowej opresji. Coś mi tu mówi, że Amy będzie chciała ją niedługo pożyczyć.
Kolejny dzień, znowu trzeba się w coś ubrać. Jeśli lubisz odrobinę swobody, idealne włożenie koszuli w spodnie może dodać całości obrazu. Wkładamy z tyłu, wkładamy z przodu. Dobrze wyglądasz, Heli. Teraz tylko weź torebkę i jesteś gotowa. Oj, rozwiązała mi się sznurówka. Ach, wracaj na swoje miejsce. Potrzebujesz ściągnąć to pudełko? I znowu to samo. Ej, czy jest coś bardziej irytującego? Ta, skąd wiedziałam? Jeśli będę to robić przez cały dzień, to w końcu pomyślisz, że drapię się po pupie. Masz serdecznie dość wkładania koszuli do spodni? Nasz pomysł na pewno ci się spodoba. Weź nożyczki i odetnij dolną część koszuli, tam gdzie zaczyna się zmieniać jej kształt. Teraz weź parę rozciągliwych majtek. Przedni pas majtek zwiń w dół i przyłóż do przedniej części koszuli. O tak. Zacznij zszywać materiały, wbijając igłę od wewnątrz. Przeszywaj na okrętkę, tak by widzieć obszycie wokół brzegu. Kiedy już przyszyjesz całość, zrób kilka dodatkowych ściegów i zawiąż nić na węzełek. Popatrz tylko! Właśnie zrobiłaś sobie własny trykot. Nie, to jeszcze nie koniec. Przetnij majtki w kroczu. Wywiń przednią część w górę. Przyszyj do niej małe napy. To samo zrób na tylnej części.
Kiedy już przyszyjesz wszystkie cztery kółeczka, możesz je razem spiąć. To mogło ci chwilę zająć, ale napy są naprawdę przydatne, zwłaszcza kiedy wzywa matka natura. Teraz, kiedy znowu ubierzesz swoją koszulę, nie będziesz nawet zmuszona wkładać jej do spodni. Widzisz? Leży idealnie i nie ma niezręcznego wkładania jej co chwilę do spodni. Przetestuj to! W pracę bardzo łatwo jest się wciągnąć. Całkowicie zapomniałaś o spotkaniu z dziewczynami. Nie panikuj, przełóż tylko ramionczka topu ponad głową z jednej strony na drugą. O tak! Gotowe! Kto by pomyślał, że przejście z dziennego stylu na wieczorowy może być takie proste? I to może być twój mały sekret. Czekałaś na tę imprezę od tygodni. O, hej! Chwila! Ukradła mój look! Och! Na szczęście jesteś pomysłowa. I to twoja mocna strona. Zaciągnij spódnicę na piersi. Weź pasek, cienki lub gruby, i przewiąż nim spódnicę w pasie. Zarzuć na całość modną kurtkę jeansową i voilà! Masz piękną sukienkę na imprezę, jakiej na pewno nie będzie miał nikt inny. No dalej, obróć się, widzę, że chcesz. Popatrz, nie ma sensu się obrażać. Niech żyje kreatywność. Na zdrowie!